Jeszcze raz. E, witam serdecznie. Kiedy maluszek dorasta i już to, co widzi z łóżeczka, nie do końca go interesuje, chciałby wiedzieć więcej, wtedy pora na leżaczek. E, jeden taki właśnie e, pokażę Wam dzisiaj. To jest leżaczek wibrujący Tiny Love. Rosnąca z dzieckiem propozycja i pomysł na centrum zabawy i aktywności. Tak wygląda zapakowany produkt, jego opakowanie. Myślę, że godny pomysł na prezent już właściwie dla dziecka, które przyszło na świat, czyli od, od dnia urodzenia. Bardzo barwny pomysł na zabawę. Są tutaj rybki, jest taki marynistyczny, marynistyczna grafika, a w środku nasze maleństwo, które jest spięte regulowanymi trzypunktowymi pasami, czyli bezpiecznie siedzi w tym leżaczku. Jego wyjątkowym atutem jest to, że ma pałąki, które, zobaczcie, przemieszczają się. Możemy komfortowo zbliżyć się do dziecka, ale także ustawić całe centrum zabawy. W zależności od tego, jak dziecko jest duże, na przykład jak jest maluszkiem, jest pałąk blisko, tak żeby dziecko mogło obserwować dane kształty, a potem, jak jest już starsze i kręci swobodnie głową, możemy odsunąć je na boki i pokazać, co się dzieje. W zestawie mamy tutaj taką gumową rybkę zrobioną z silikonu, miękką, świetną na ząbkowanie. Mamy żółwika z grzechotką, uszytego z różnych kolorów tkanin. No i największą atrakcją, słuchajcie, jest krab, który w ogóle jest takim samograjem. Tak wygląda krab. Tadam, tu, tu ma muszelki. Jeżeli go uruchomię, już sekundę tak kręcę nim, ale o, zobaczcie, ma opcję dźwięków, ma taką wiszącą rozgwiazdę, ma dodatkowo światełka, różne melodyjki. O, zobaczcie. Możemy je zmieniać. I ogromnym plusem są te kleszcze, dlatego że dzięki tym kleszczom możemy go przyczepić w dowolnym miejscu, na przykład na jednym ramieniu, tak żeby maluszek sobie obserwował światełka, na dwóch ramionach, ale możemy to zrobić w wózku, foteliku, łóżeczku, czy gdzie tylko nam e, przyjdzie to do głowy. Przesuwać go w dowolny sposób. No i to jest właściwie samodzielna e, zabawka, którą nawet możemy położyć obok dziecka, żeby sobie grała.
Pałąk e, można całkowicie schować, tak żeby mieć swobodne dojście do dziecka. Taki maluszek będzie leżał na, na niskim ułożeniu tego siedzonka. Jak będzie dorastał, to tu z boku są takie z dwóch stron niebieskie przyciski. Jak je nacisnę, mogę, zobaczcie, zmienić położenie leżaczka, wyprostować je z pozycji leżącej do pozycji siedzącej. Oczywiście starsze dziecko, cięższe dziecko będzie siedziało głębiej niż ten e, mój bobasek. O, będzie siedziało głębiej e, i będzie właściwie e, wyprostowany tak, że będzie to e, leżaczek do podawania dziecku obiadów. Będzie mogło swobodnie, e, swobodnie tutaj sobie jeść. Maluszek oczywiście będzie e, bardziej leżał. Tak powinien, tak powinien być umiejscowiony. No i co? Ogromny atut tego krzesełka. Funkcja, której możecie używać, nie musicie, ale żeby dziecko wyciszyć, jest tutaj opcja wibracji. One są cichutkie, ale cała powierzchnia drga delikatnie, tak żeby naszego maluszka utulić do snu. Ja najbardziej lubię w foteliku jedną rzecz, to, że dziecko własną mechaniką, własnym ruchem będzie mogło wprowadzić go w ruch. Bo zobaczcie, on jest taki bujany i zarówno rodzic, opiekun dziecka może siedzieć i tak delikatnie e, ruszać e, fotelikiem z intensywnością dostosowaną do wieku i potrzeb dziecka, ale potem jak maluszek urośnie i będzie sobie już na przykład siedział, to bujając nogami samodzielnie wprowadzi leżaczek w ruch i to będzie największa radocha i, i, i dużo ruchu i, i będzie zadowolony z tego, że sam decyduje i się porusza i buja się w fotelu. Piękny pomysł na prezent, bardzo ładna, estetyczna rzecz i do tego bardzo lekka, łatwo można ją rozłożyć. Pokażemy Wam jeszcze, jak wygląda rozłożony fotelik, który można zabrać ze sobą, przemieszczając się na przykład na wakacje.